Maria Rodziewiczówna, Dewajtis. Dzięki Twojej subskrypcji kanał może się rozwijać. Rozdział 24. Ja swej czarnej gałki nie rzucałem, dodał Ilinicz. Ma pan we mnie zawsze szczerego przyjaciela. My jechaliśmy, nie wiedząc, o co chodzi, zawołali jednym głosem Olechnowicze. Marszałek siedział jak na węglach. On jeden nie miał nic na swoje wytłumaczenie, bo on oskarżał surowo, bezwzględnie. Nigdy przodowanie obywatelstwu nie wydało mu się bardziej opłakaną rolą jak w tej chwili. Rozejrzał raz jeszcze papiery, pomyślał i ozwał się, zwracając do całego grona. Szanowni sąsiedzi, nie przeczę, że fałszywie przedstawiono mi sprawę, a nie znałem zupełnie strony obwinionej. Bardzo mi przykro, ale przez ciąg długiego życia stokrotnie się przekonałem, że nie ma na świecie człowieka kompletnie winnego i kompletnie niewinnego. Usterki być muszą w najszlachetniejszym charakterze i dobre strony w najlichszym. Przeto proponuję, aby w sprawie tej rodzinnej wydać następujący wyrok. Dział się odkłada na rok od dzisiejszej daty. Przez ten czas pan Marek zostawi bratu zupełną swobodę działania i pożyczać mu pieniędzy, kupować ziemi, ani uzyskiwać swego kapitału nie będzie. Po roku zrobi się bilans stanu majątków i albo pan Witold spłaci brata, wówczas tenże praw swych ustąpi, albo w razie niefortunnego obrotu i chęci lub potrzeby sprzedaży ziemi, pan Marek Czertwan może wymagać sprzedania mu jej nikomu innemu. Warunki określi wspólna zgoda. Czy zgadzają się wszyscy na mój projekt? Zapewne nic złego. Pan Witold młody może się ustatkować, rzekł Rymwit, spoglądając na studenta. Cyniczny, lekceważący uśmiech skrzywił twarz Witolda. Złożył usta do gwizdania, ale się wczas pohamował i ziewnął tylko. Pani Czertwan, bliska spazmów, milczała. Niech tak będzie, potwierdzili wszyscy, otaczając stół do podpisu. I pan się zgadza? Zagadnął marszałek, zwracając oczy i mowę do okna. Ale mu nikt nie odpowiedział. Gdy wszyscy, uścisnąwszy dłonie Marka, wrócili na miejsca, wezwani głosem przewodniczącego, nagle zza okna, z pomiędzy wijących się roślin przechyliła się smukła postać Irenki Orwid. Zajrzała do wnętrza i podaja stojącemu samotnikowi obie swe dłonie. Młoda jej, śliczna twarzyczka uśmiechnęła się doń cała promienna i serdeczny głos zawołał wesoło. A oto pan ma moją białą gałkę olbrzymią, żeby wszystkie tamte zakryła. Marek się zarumienił, pochylił ku niej w ukłonie, rączki znalazły się w jego dłoniach i tak odosobnieni stali minutę, wpatrzeni sobie w oczy, nie mówiąc słowa. Marszałek darmo pytał. Czertwan nie słyszał, nie uważał i nic go w tej chwili nie obchodziło. Zdziwieni milczeniem obejrzeli się obecni i ruch się zrobił wokoło.
Ksiądz rzucił się pierwszy z powitaniem panienki. Witold, zapominając o całej sprawie, poskoczył, gnąc się w prawidłowym ukłonie. Pani Czertwanowa otarła łzy, uciszyła swój lament. Panowie inni, znający milionową dziedziczkę z widzenia tylko, ukłonili się z daleka, obrzucając ją gradem krytycznych spojrzeń. Zwróciła na siebie ogólną uwagę, odciągnęła na siebie zajęcie całego grona. Nie zmieszała się wcale, z całą swobodą uchyliła główkę z powitaniem, tylko blask znikł z rysów i rozradowanie cofnęło się w głąb oczu. Dziękuję, księże proboszczu, odparła na jego zaproszenie, by spoczęła w pokoju. Wstąpiłam za interesem na chwilkę. Tu zwróciła się do Marka, który nieco się usunął, i spytała, czy zastałam pana Ragisa. Nie, pani, w zaścianku od rana drzewo przyjmuje. Ach, szkoda, że go nie ma, przyniosłam mu prezent. Sięgnęła za siebie na ławkę i położyła na oknie przedmiot jakiś okrągły w batystowej chusteczce. Czy wolno zobaczyć, co takiego? Zagadnął Witold z umizgiem. I owszem, tylko ostrożnie, bo kole. Jeż! Krzyknął student, zaglądając. A to się stary ucieszy, zaśmiał się ksiądz. Szczególne amatorstwo, zauważyła lekceważąco pani Czertwanowa, otrzepując ręce. A Irenka mówiła wesoło, wciąż zwrócona tylko do milczącego Marka. Wybrałam się na spacer dzisiaj pieszo i łódką, bo na promie taki ścisk z pana drzewem, że ani marzyć o przedostaniu się tamtędy. W trawie na Dewajtę znalazłam to zwierzątko i zabrałam uradowana, że zastąpi może spalonego faworyta. Dziękuję pani, odniosę go zaraz chrzestnemu, rzekł, sięgając po jeża. A, broń Boże, zostawimy go łaskawym względom księdza proboszcza, a pan mnie przeprowadzi. Wszak może pan już odejść? Sąd skończony? A zatem byta tam, za ścianą i słyszała wszystko. Pod panią Czertwanowa zachwiały się nogi, Witold zbladł, stracił cały swój rezon. Nie dla uszu pięknej panny i bogatej dziedziczki była ta sprawa i takie zakończenie. Teraz dopiero zawstydził się i okropnie spokorniał. Za chwilę służę pani, odparł Marek, zbliżając się do marszałka. Pozostali u okna, zakłopotani widocznie, nie wiedzieli co mówić, a Irenka nie raczyła zacząć rozmowy. Pani Czertwanowa odzyskała pierwsza przytomność. Pan Marwic wyjechał? Zagadnęła silą woli, zdobywając się na uprzejmy uśmiech. Tak, pani, wyjechał, odparła panienka, schylając się do Margasa, który, czekając na pana, leżał pod oknem. Pani się zapewne czuje strasznie osamotniona w naszych stronach? Zaczął Witold. Nie, panie. Mam dużo zajęcia w domu, nie mam czasu na nudy, rzekła chłodno, patrząc na niego. Ach, cóż to za wstrętny pies! Zawołał i pokaleczony. Pani się nie boi dotykać go. Przecież go znam. To pies pana Marka, codzienny gość w poświciu. Opalił się biedak w pożarze, pilnując pańskiego dobra. Bardzo go lubię. Pogładziła zwierzę łaszące się do niej i spojrzała do pokoju. Marek kładł swój podpis pod wyrokiem, otoczony gronem poważnych obywateli i milcząc przyjmował ich tłumaczenia i uściski.
Czy wolno mi już odejść? Zagadnął marszałka. Możemy wszyscy się oddalić, odpowiedziano razem, ruszając się z miejsc. Obyż za rok zejść się znowu w zgodzie. Podano sobie dłonie. Syn marszałka przystąpił do Czertwana ostatni. A mnie czy pan pozwoli podać sobie rękę, choć bardzo mało się znamy? Obyż to było na dobrą dalszą znajomość i bliższe porozumienie. Nauczyłeś mnie pan dziś więcej niż szkoły i uniwersytet. Proszę pozostać i nadał mistrzem i przyjacielem. Do widzenia rychło! Tłum żegnał proboszcza i wychylał się przed plebanię. Zajeżdżały powozy, żegnano się, wołano, kłaniano. Wśród zamętu Witold stanął obok Irenki i z cicha żebrzącym głosem spytał: może i mnie zrobi pani tę łaskę i pozwoli się przeprowadzić? Potrząsnęła głową i cofając się wsunęła rękę pod ramię Marka, jakby szukając tam obrony przed napaścią. O nie, dziękuję panu. Mamy wiele spraw poważnych do roztrząsania. Nie zabawi to pana. Niedbałym skinieniem odpowiedziała na ukłon głęboki i ruszyła pieszo na szlak zakurzony, nie troszcząc się, co pomyślą i powiedzą pozostali. Dziwnie, bo wyglądała ta para. On jak zaściankowiec, zgrubiały pracą, ona jak królewna z bajki, taka piękna i delikatna. Co między nimi mogło istnieć wspólnego? Po chwili milczącej wędrówki rzekła, jak zwykle, pierwsza. A zatem ten sąd to był ostatni smok Wejdawuta. Już leży pokonany bez zębów, a jenerałowie w prochu. Czego pan chmurny jeszcze? Czego panu jeszcze brak? Ja zawsze taki, szepnął swoje ulubione zdanie. Nie, umie pan mówić, czuć, porywać za sobą. Poznałam dziś dopiero pana i dlatego pytam raz drugi. Czego panu brak? Wyzywała go, szła naprzeciw zaciętej duszy, prosiła, by uległ dobrowolnie przed nią. Ale wybuch przeminął, wulkan ucichł, żelazny pancerz był znowu na piersi. Niczego, pani, odparł. Spojrzała nań bystro. Proboszcz mówił, że pan nigdy nie kłamie. Czyż pan mu i na spowiedzi takąż prawdę mówi, jak mnie w tej chwili? Proboszczowi bym nie powiedział tego, co czuję, jeśli grzechu w tem nie ma. Nędzę człowieczą i udręczenie powinien tylko znać Bóg, bo On jeden pomoc dać może. W żadnym jednak razie kłamać nie trzeba. Niech pan spojrzy mi w oczy i powtórzy, że nic mu nie brak. Zamilczał, zaciskając usta. Zamykał coraz szczelniej duszę, zacinał się w oporze. Zaśmiała się wesoło. Przecie dowiodłam panu fałszu. Poprzestaję tymczasem na tym małym triumfie i nie nalegam dalej. Czy zadowolony pan z wyroku sądu? Spodziewałem się gorzej. Gdybym milczał, potępiono by mnie. Widzi pan, jak to dobrze mnie posłuchać. Ile razy teraz poradzę mówić, proszę usłuchać, a za dobry skutek zawsze ręczę. Dobrze, uśmiechnął się za całą odpowiedź. Cóż pań zamyśla robić przez ten rok próby? Spytała po chwili. Co zawsze. Zbierać pieniądze i kupować od Żydów długi Witolda, kiedy mi nie pozwala nabywać ziemi. Jeden skutek, tylko kłopot większy.
A więcej nie ma pan zamiarów na ten rok? Sam nie wiem. Pan Komar chce mi powierzyć główny zarząd swych dóbr, bo wyjeżdża za granicę. Jeżeli czasu stanie i sił, to przyjmę. Jaki pan chciwy na pieniądze, gotów pan duszę za nie dać. Duszy nie, ale wszystką krew to bym dał. Niepojęte, i na cóż one panu? To istna chorobliwa mania. Krew dać za podły grosz, to nieszczęście i niespokój. Dla mnie i jedno, i drugie. Fe, to do pana niepodobne. Przypuśćmy tedy, że pan już posiada skarby Krezusa i co by pan zrobił z tym ciężarem? Powiódł okiem po niebie, otworzył usta i cofnął, co rzec miał. Po co gadać o tem, czego nie będzie? Zamruczał. Co to szkodzi? Pan jest na drodze do skarbów i pewnie dosięgnie, czego żąda. Czy pan kiedy w życiu odstąpił od swych pragnień? Chyba nigdy. Odstąpiłem, odparł chmurno. Być nie może. Pan wrócił z drogi? To nie do wiary. I dlaczego? Przeszkody były za wielkie? Cel za mały, rzekł niewyraźnie. Ach, to już wiem, mówił mi pan Ragis kiedyś, pod dębem. Ustąpił pan narzeczonej i desperowałeś potem okropnie. Co chrzestny może wiedzieć o mej desperacji? Kiedy ustąpiłem, to i nie desperowałem. Nie było woli boskiej i koniec. No, ależ ona teraz owdowiała. Może pan wrócić? A mogę. Zatem po roku nabywa pan skomonty i zakłada pan rodzinę, rzekła z widoczną ironią w głosie. Skinął głową. Rysy jego twardniały z każdą chwilą, ponuremi oczyma błądził po drodze. Choćby miał zginąć, nie wyzna jej tego, co czuje, nie usłyszy od niego słowa prawdy. Szczęść panu Bóg, uśmiechnęła się lekko. Żałuję, że na tym ślubie nie będą obecną, bo zapewne w ciągu tego roku wyjadę. Zdziwił się Marek i spoglądając uważnie na nią spytał: daleko pani pojedzie? Na długo? Do Ameryki. Wrócę jesienią. Pan Marwitz stracił poniekąd z mojej przyczyny Clarka i zasypuje mnie rozpaczliwymi listami. Muszę go pocieszyć i rozerwać w samotności. Czy na długo? Nie wiem. Może na zawsze. Może pan chce kupić ode mnie po świcie? Pobladł aż do warg, zadrżało mu ramię. Pani żartuje, rzekł. Pani nie myśli sprzedawać, a ja kupować nie mogę. I pani zostanie. Bardzo wątpliwe. Co ja tu mam i kogo? Pan bohaterem jest, wejdawutem, więc niedostępne są pana duszy ani tęsknota, ani osamotnienie, ani pustka w wielkim, uroczystym domu. A ja zżyć się z tem nie potrafię. Nic mi nie zastąpi domowego ogniska w przyjaznym gronie, życzliwego słowa, serdecznego spojrzenia, wszystkiego tego, co miała dotąd u mego przybranego ojca w Drake City. Nie rozumie mnie pan, bo pan jest wyższy nad takie drobiazgi. Pan tego nie potrzebuje, a ja, niestety. Nie jestem stworzona na anachoretę i mam też swój cel i poglądy na życie, wcale różne od pańskich.
Zdawało się, że nie słyszał nic oprócz jednej rzeczy, bo zamruczał jakby do siebie. Więc pani odjedzie, może na zawsze. Cóż pan w tem znajduje dziwnego? Co by pan zrobił w mojej roli? Co bym zrobił? Zostałbym. Tak, całe życie samotny? Rok nie upłynie, jak pozna pani całe sąsiedztwo. Nie trzeba jechać do Ameryki po przyjaciół i stosunki. Pójdzie pani za mąż. Bardzo chętnie, na to nie potrzebuję nawet poznawać nikogo. Wybór dawno uczyniłam. Niech mi pan zaręczy, że weźmie mnie ten jeden wybrany, a zostanę. Może pani wybrała takiego. Niecierpliwie rzuciła główką, zmarszczyła brwi. Niech pan lepiej milczy tym razem, bo ani mnie, ani sobie słowami oczu nie zamydli. Po co ten ton nieznośny i udawanie? Nas w Ameryce nie chowano, jak tutejsze panienki na bierną rolę. Nas uczono, żeśmy wam równe, niezależne. Nie cierpię tonu, na który schodzi nasza rozmowa. Jest fałszywy i niegodny przedmiotu. Ja nigdy swych uczuć nie kryłam, nie znajduję w nich nic karygodnego ani niestosownego. Podniosła dumnie czoło i przejmująco patrząc mu w oczy, rzekła po małej przerwie. Nie zmienimy przeznaczenia swego, wejdawucie. Pan wie dobrze, bom szczerze okazywała, że pana kocham, a mnie nie trzeba było pana słów, żeby wiedzieć, żem panu miła. Po co się męczyć, gdy możemy być szczęśliwi? Przez oczy jego przeszła chmura rozpaczy. Zwiesił głowę na piersi i pobladł śmiertelnie. Uśmiechnęła się promiennie, triumfująca cała. Zajrzała ukradkiem w jego twarz i odezwała się serdecznie. Jeżelim się pomyliła, niech mi pan zaprzeczy. Nie kocha mnie pan? Może nie tyle co Żmujdź, ale więcej niż resztę ludzi. Opanował się i rzucając jej spojrzenie pełne wyrzutu, zaczął półgłosem. Na co pani ta prawda? I na co mnie ta jeszcze jedna niedola najsroższa? I tak życie ciężkie. Właśnie dlatego ja pierwsza przychodzę, bo pan ze swymi dzikimi poglądami lataby milczał i cierpiał, no. I mnie cierpieć kazał. I po co to? Ani się spostrzegli, że stali już u stóp Dewajtisa na polance. Słońce spuszczało się nisko, roztaczając na drzewa ziemię i niebo purpurowe barwy. Dąb stary zakołysał się jak żywy. Dawno już nie widział swego obrońcy. Zdziwił się sędziwy patriarcha Dąbrowy, że młody człowiek oczu nań nie podniósł, nie powitał, tylko zatrzymał się opodal i patrzał w twarz dzieweczki. Po co? Powtórzył jej pytanie. Po to, że pomiędzy panią a mną jest otchłań, której gdybym w nią i życie rzucił, nie zrównam. Więc stanąłem nad tym skrajem i choć mnie obłęd chwytał, a wszystkie moce ciągnęły na tamtą stronę, nie poszedłem i nie pójdę. W bajkach pastuchy zaślubiają królewny, ale na ziemi tak być nie powinno. Bóg dopuścił na mnie tę próbę, to prawda. Umiłowałem panią, sam nie wiem kiedy i jak. Alem milczał i cierpiał, i tak zostało. Zarumieniła się jak wiśnia i uśmiechnięta, objęła wzrokiem jego rysy.
No i cóż by z tego wynikło, z tej pana szczególnej taktyki, żeby pan trafił na dziewczynę z Europy, co umie także tylko milczeć, cierpieć i czekać. Gdzieżby się podziało nasze szczęście? Co by warte było nasze życie w ciągiem targaniu szlachetnego i prawego uczucia? To tak dobrze mieć kogoś swojego na świecie i marzyć i kochać, a pan i to w sobie gnębił. Gdzie pan dopatrzy otchłani i mąk? Mnie tak lekko i błogo na świecie teraz, to i panu tak samo. Oto masz pan moją rękę, możesz ją pocałować i wziąć sobie na własność. Potrząsnął głową i odstąpił o krok. Nie godzi się pani. Kochać nie grzech i robak słońce kocha, ale ja nie mąż dla pani. Służyć pani będę i życie dam w potrzebie, ale skarbów waszych nie chcę, ani do poświcia na łaskę nie pójdę, bo wtedy by ludzie nikczemnikiem mnie nazwali i słusznie. Dziwiła się pani, żem na pieniądze chciwy i szczęściem je zowię. Nie dla sławy i potęgi ich pożądam, rzuciłbym je w tę otchłań i dopiero równy pani do nóg bym wam padł, prosząc o szczęście i spokój. Inaczej nie mogę, nie chcę. Wolę zmarnieć. Gdzie pana rozum i zastanowienie? Więc dla gawędy ludzkiej rzucasz pan mnie i serce, więc próżna pycha większa w panu niż uczucie. To wstyd, skarby, poświcie. Któż je zbierał, czyja to praca, trud, starania? Albożem choć grosz dodała i dlaczegoż mam cierpieć za to, że o kilkanaście tysięcy jestem bogatsza od pana? Co nam do ludzi? Wstyd panu. Wstyd będzie, gdy ulegnę, odparł twardo. Wzburzyło się w niej wszystko. Oczy sypały iskry, usta drżały. Więc pan odrzuca mą rękę i serce dlatego, że się pan wstydzi bogactwa. Więc mamy dlatego zabić serce w piersi i odejść jak obcy i obojętni i nigdy się nie spotkać. Cierpieć dla nędznego względu, a żyć bez uśmiechu, osłody, bez bratniej dłoni, sami wydziedziczeni z uczuć i szczęścia. I to ma być z pana strony wielkie kochanie. Czy pan rozumie, żeś w tej chwili postawił na kartę wszystko, żeś pan mnie zranił i obraził śmiertelnie, odrzucając moją dłoń, lekceważąc uczucie? I pomyśl pan, co za gorycz zostałaby nam z życia, żeby we mnie jak w panu pycha była większą od miłości. Nie pomogłyby panu skarby i darmobyś kiedy padał mi do nóg. Odtrąciłabym za odwet dla dogodzenia fałszywej dumie. Na marne poszłoby nam wszystko dla pychy. Pan tak czyni, daje mi przykład. Ale ja nie mam pana pychy i zanadto mi pan drogi. Odpłacę się panu, ale inaczej. Ja wiem, że pan nie miał prawie matki i rodziny, więc cię nikt kochać nie nauczył. Nie zna pan serdecznej tęsknoty i niepokoju o miłą osobę, więc zdaje się panu możliwem przemóc uczucie, jak trud ciężki, niewczas i niewygody. Obyć się bez kochania, jak bez jadła i snu. Ja to wiem i dlatego darowuję panu wiele, bo mi pana żal serdeczny. Serce zemści się nad panem samo, gorzko pan odboleje swą pychę i odmowę. Odrzucam ję pan, odchodzę, ale się nie zmienię. Niedługo będę czekała.
Gdy panu będzie smutno i ciężko nie do zniesienia, niech pan śmiało przychodzi. Będę tak szczęśliwa i tak panu wdzięczna. Będę dopiero wiedziała, że pan mnie kocha prawdziwie. Do widzenia zatem. Skłoniła mu się z daleka i odeszła, nucąc coś półgłosem. Była bardzo pewna wygranej, nie omyliła jej ta twarz posępna, bez żadnego pozornie wyrazu. Umiała już czytać na pamięć w niej.
Doceniasz? Subskrybuj.